Witam dzisiaj w takich okolicznościach. No rzucaj. Z córką. No nie, no trochę <laughs> dalej. Kilka rzutów za nami. I mamy kawałek noża. I jakiś złom. Zobaczymy, co tu ciekawego będzie wychodzić. Młoda taki hak Janosika wyłowiła. A ja wchodzę do wody. Następny łup. Kółko od czegoś. Dobra, to próbuj wyłowić resztę, nie? Do tego kółka. Mam i ja coś, jakieś obrośnięte żelastwo. Taki kotlecik. Na łoko takie coś. Ale to jest kolor, bo magnes tego nie łypnął. Taki garczek młoda wyciągnęła. Dzięki, on jest aluminiowy, ale uszko, o, i proszę bardzo. No bije mnie dzisiaj na łeb. W dodatku, że proszę bardzo, takie cudo. Muszka, czy jak to się tam nazywa, na rybki. No to jest kurde fandy dnia póki co. Do garczka go, co by nie znikł. Płaskowniczek.
Trochę pociągany magnes za sobą i taka wygięta śruba. Resztki parasolki i jakieś inne kawałki.
Dzień dobry.
Jest i monetka z szajs metalu. Tym razem kawał ładnego pręciora. Zgniłego już. O, część tu się utopiła. Chodź tu. O.
Przestań!
I jeszcze jedna monetka.
O nie, moje przestań się nagrało.
Chyba nie. O, i haczyk. Nie, nie haczyk, sama żyłka to jest. Haczyk tam wcześniej włożyłem. Przyniósł kilo złomu. <laughs> Kilo kitu. A to niebieskie co to?
A co to? Nie wiem.
Poka. A od jakiegoś może czegoś. <laughs> To kończymy na dziś. Krótki wypadzik. To młodej złom. Prawie że cięższy od mojego. Tu mój. U mnie były dwie monetki. Gdzie te monety? Jedna jest, a druga? A jest, są obie. No i ta fajna przynęta. I garczek. I to by było na tyle. Krótki, niedzielny wypadzik. Dziękuję, że byliście. Pozdrawiam i zapraszam do następnego. Hej!